Cześć, witajcie. Mam na imię Franciszek i skończyłem ekonomię. Wiem, Franek to niecodzienne imię, ale jest powód, dla którego jestem szczególnie dumny, że je noszę. I ma to związek z historią ekonomii, a dokładniej z historią spółdzielczości w Polsce i człowiekiem, który przyczynił się do jej rozwoju. Franciszkiem Stefczykiem. Ale żeby opowiedzieć wam to należycie, będę potrzebował bardziej adekwatnego stroju. I jeszcze jeden obowiązkowy szczegół. Transformacja dokonana. Zatem do rzeczy. Jeszcze w XIX wieku na terenach polskich struktura społeczna wyglądała zupełnie inaczej. Mój prapradziadek Maciej pochodził z Galicji i był potomkiem chłopów pańszczyźnianych. Był bardzo ubogi, jak większość uwłaszczonych w czasie zaborów włościan. Do tej pory nie mieli oni własnej ziemi, więc nie wiedzieli, jak nią zarządzać. Pracowali na cudzą korzyść, więc nie decydowali i nie umieli planować. Ogromna bieda wynikała też z faktu, że trzeba było dzielić nowo przyznane gospodarstwa na bardzo liczne rodziny, w efekcie czego przeciętny chłop miał mały kawałek ziemi, która nie była go w stanie wyżywić. Z pomocą chłopom przychodzili wykształceni społecznicy i patrioci. Wierzyli, że praca u podstaw wpłynie na zmiany społeczne i narodowe. Pomagali więc organizować fundusze na niezbędne inwestycje czy zakup potrzebnych maszyn. Te działania to zalążek dzisiejszego ruchu spółdzielczego. Sama spółdzielczość w Polsce ma korzenie w średniowieczu, choć pierwsze prawdziwe kasy pożyczkowe zaczęły powstawać w XVII wieku. Na wsiach niektórzy chłopi wspólnie zbierali pieniądze i zapasy na wypadek nieurodzaju oraz na edukację dzieci, a w miastach rzemieślnicy poprzez kasy brackie wypłacali potrzebującym zapomogi oraz udzielali kredytów na rozwój warsztatów. Instytucje samopomocy finansowej, tak zwane banki pobożne, zakładali też przeciwni lichwie księża. Tendencje rozwojowe spółdzielczości przerwały rozbiory. Zaborcy utrudniali Polakom rozwój gospodarczy. Wyjątkiem była autonomia galicyjska, czyli zabór austriacki w drugiej połowie XIX wieku, gdzie ludność miała sporo praw. Sprzyjało to kultywowaniu wielu tradycji, ale i rozwojowi nowych idei. Jest. Człowiekiem, który zafascynował się i rozwinął pewną ideę, był Franciszek Stefczyk. Urodził się w Krakowie. Jego ojciec miał chłopskie pochodzenie, ale dzięki zdobytemu wykształceniu zapewnił sobie awans społeczny i zadbał o edukację swojego syna. Młody Franciszek angażował się w działalność konspiracyjną. Założony z kolegami w gimnazjum spisek patriotyczny szybko przeistoczył się w kółko samokształceniowe, propagujące znajomość polskiej literatury i historii.
Franciszka interesowały też ekonomia i prawo państwowe, które zaczął zgłębiać po studiach historycznych na Uniwersytecie Jagiellońskim. Będąc działaczem społecznym z krwi i kości, swoją karierę zawodową zainaugurował w Czernichowie, gdzie jako nauczyciel w średniej szkole rolniczej przez 14 lat zaznajamiał się z problemami polskiej wsi i tamtejszej gospodarki. To były wakacje 1889 roku. Franciszek spędził je w Westfalii, na terenie Prus Zachodnich. Wracając do domu, do Czernichowa, myślał o spółkach Raiffeisena, zyskujących coraz większą popularność na ziemiach zaboru pruskiego. Stało się jasne, że gdyby spółdzielnie organizujące kapitał w grupach członkowskich przenieść na grunt polski, z ich oferty mogliby skorzystać ci, którzy mogą liczyć tylko na wzajemną pomoc – chłopi. Tylko jak wytłumaczyć chłopom, czym jest spółdzielczość i jakie płyną z niej korzyści? Biegnę oddać kostium. Następnym razem opowiem wam o pracy Stefczyka nad zmianą mentalności wsi oraz rozprzestrzenianiu się i rozwoju spółdzielni. Ale do tego będę potrzebował czegoś znacznie wygodniejszego. Halo? Dzień dobry, czy tutaj wypożyczalnia? Wie pani co, ja chciałbym jeszcze dzisiaj oddać kostium. Do której państwo mają otwarte?